Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Wojna. I na dzisiejszym odcinku gramy w Medival Dynasty. Yy, No i w dzisiejszym odcinku będziemy mianowicie tutaj robili pole, robili w polu. Yy, Trochę czasu nie było tej serii. Stworzyłem w ogóle nowego save'a, tutaj kasę sobie trochę pozarabiałem. Yy, odkryłem przy okazji kopalnię, tutaj sobie pokupowałem trochę filcu. Patyki to no, też zbierałem. Nie zwracajcie na to uwagi. Yy, być może Cheat Engine coś pomógł, tutaj też. To są niemożliwe tak na, naprawdę ilości, bo nawet tyle w grze nie ma. No ja widzę, no po prostu w tej grze dla mnie chodzi o budowanie, a nie o na przykład jakieś kurde, jakieś typu yy, gram po to, żeby sprzedawać i zarabiać. Nie, widzę, o to w tej grze według mnie nie chodzi. W sensie ja nie lubię tak grać. Dobra, jak widzicie, musimy tutaj obsiać pola trochę. Nie obsiane, no to siej. Owiec widzowie siejemy. Owiec, dobra. Widzowie, musimy stworzyć tutaj naszą piękną stodołę, żeby nasi niewolni, pracownicy mogli pracować. Widzowie, oczywiście przypominam o subskrypcji łapce w górze, bo dobijamy dwieście subskrypcji i napiszcie, jeśli chcecie tę serię. Jak nie, to napiszcie, że nie chcecie. No ja tutaj sieję owiec. A, to jest to. Okej. Niestety nie mam tych za dużo tych mocy, że szybsze sianie. Na tamtym starym save już miałem, ale nie nagrywałem go zbytnio. Tutaj jak widzicie drugie pole będzie. E, tutaj patyki. Dobra, na razie pójdziemy po zobaczyć, czy kamienie mamy w magazynie. Czekajcie, w którym ja w ogóle domu mieszkam? Szczerze, dawno nie grałem. Mm, domy. Nie mieszkam w tym. Mm, prosty dom. Tu. Czyli chyba w tym. No. To są okiennice, to raczej w tym. Czekajcie, jest tu. A, mamy widzę już kopalnię. Jakby ktoś się pytał, skąd mamy rudę żelazo, to mamy odblokowaną też kopalnię. Czekajcie, to może się prześpimy. A, no. Gdzie jest mój dom tutaj? A, to jest ten dom mój. A czekajcie, to ja się chcę przepisać do tego.
Czekajcie. Eee, nazwa własna. Eee, Racimir, ja chcę. Żądaj przypisaniem. Czekaj, co? Racimir, no i co teraz? Wybór mieszkańca, z którym bym mieszkał. Nie. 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 Ja chcę się przepisać z innego domu. A, nie mogę usunąć. Dobra, widzę, pomajstrujemy. Ale najpierw pójdziemy się przespać w tym domu. A czekajcie. Tu ktoś śpi? A, zapomniałem, że przecież tak to mogę robić. To jest tutaj przypisany. No, to nie jest mój dom, dobra. Tutaj, to, to będzie też dom sołtysa. <laughs> To jest mój dom, tak? Dobra, idę spać. Czekajcie, rozpalę ognisko tylko. Nie wiem po co ono. Rozpalę. Dobra, mamy następny dzień, widzowie. Idziemy y, szukać kamieni. Czy mogę to prościej zrobić, bo mam kilof. Gdzieś go mam przynajmniej chyba. Ale jest prostszy sposób. Bo tutaj jest farmiąca farma kamieni jest tutaj. To jest farma kamieni, tak jakby. Tutaj na przykład jest to dwanaście kamieni. Chociaż wiecie co? No to się trochę zejdzie. A i widzę, mamy w innym miejscu już wioskę, tak jakby. Mamy w tym miejscu wioskę. To jest druga i będę miał plan, plan robić taką franczyzę wiosek na całą mapę. No, ale czekajcie. Są surowe jeszcze jagody. Czekaj, tu jest kamień. Yy, wiem, co zrobimy. Tylko muszę zmienić im to, wydobycie, kopalnia. Kilof im się skończył. A. No tak. Widzę, kilof im się skończył. Narobimy trochę tych... Nie, nie mogę trochę ich narobić. Jeden zrobię, żeby mi tutaj pracowali. Brązowa strzała. A no ta byłem znalazłem. No nie wiedziałem, skąd ja ją mam. Aha, to dam im pięć kilofów. Jeden sobie zabiorę. Dobra. Dobra, widzę, mamy kuszę też. Dobra, to niech oni mi pracują, ja tutaj będę dalej zbierał kamienie.
Dobrze. No, bo dodaję ostatnio widzę w ostatniej aktualizacji, znaczy już jakiś czas temu, właśnie, że y, trzeba fundament wybudować z kamienia. No. I to jest nawet fajne. Szczerze. Napiszcie, czy wam się to podobało i gra się w Medival Dynasty. Zobaczymy, jak tam u naszych osiołków. W ogóle osły też mam. Słuchajcie, te patyki zbierzemy, żeby tutaj nic nie rosło. Osiołki sobie śpią, śpią, śpią. Ja nie, głośno oni są. Czekajcie. A czemu nie, nie ma żadnego gnoju ani nic? To dziwne. A u świń chyba będziemy musieli niedługo posprzątać. Nie, jeszcze nie. Jak będzie dopiero sto procent. Jak widzicie, widzę, nie, nie marudźcie, że, bo już tutaj przeszedłem praktycznie fabułę i po prostu nie chciałem was tym zanudzać. I to już sobie wybudowałem kawałek wioski, bo no po prostu no nie chciałem was zanudzać tym. O. Okoń tutaj występuje. Dobra, kamień. Dobra, mamy już wystarczająco kamieni, wracamy. A, musimy tutaj coś zjeść. Chleb żytni sobie zjemy. O, świnki się obudziły, tylko żeby się nie zaklinowały. Ech, te furty. Dobra, tutaj niech sobie to rośnie, a ja idę zbudować dom. W sensie stodołę. Mamy, widzę, takie coś włączone, że buduję na jednego hita. To jest nawet fajne ustawienie. Mi się podoba. Kogucik. Są koguczy. Jak słyszeliście nawet. O Jezus, no to krzesło mi trzeszczy. Czekajcie. trzydzieści kłód. Nie, oni tam powinni zbierać. A czekajcie. Czy oni mi będą w ogóle zbierać? Wydobycie. Nie, nie mają siekier. Dobra, czekajcie. Trzy siekiery. Dobre jest, widzowie. Siekiery im włożymy. Siekiera, siekiera. Cztery siekiery, co jest? Pięć. Jo. Dobra. Idziemy budować naszą piękną tutaj stodołę. Mogłem ją sobie tutaj postawić, ale... Dobra, niech stoi tutaj, też ładnie wygląda. Kładziemy tak. Patyk, o patyki się nie musimy martwić. Oj. To się nie pykło. Tylko o strzechę się bardziej będziemy musieli martwić. Bo strzech, ze strzechą to tak słabo.
Wolę dlatego z, z deskami tutaj dachy, ale niestety w takich budowlach nie mogę zmieniać. Niestety. O, kaczuchy sobie pływają. W ogóle dodaję zwierzęta, to mi się bardzo podoba. Nowe. Czyli te kaczki takie tam. O, i orły, o, i one latają, widzowie. Nie, nie kłamę, tak jest. Zbieramy strzechę. My napić też się możemy. Dobrze. Trzcina to jest, a nie strzecha. W sensie ja to nazywam strzechą. A i z, z, ze słomy można też budować dachy, to dlatego sieje owiec właśnie, widzowie. Tylko żeby mieć owiec, potrzebna jest stodoła. A jeszcze tutaj kłoda. A reszta to już sama strzecha. Jo, trzy słomy zabrakło. No ładnie. Mamy. Jak widzicie, tutaj będzie taka strefa ekonomiczna. I ty gdzie idziesz? Przez ścianę? Nie, dobra, naprawili już te boty. O, plus dziewięć tysięcy reputacji dynastii. O nie, upoluj. Łoś, żubr, niedźwiedź. Gruba zwierzyna. Dobra, czekajcie, zarządzanie i tutaj ma dobre jakby rolnictwo, nikt. Drwala musimy mieć. I musimy się chyba wrócić do miasta. Jakie, jakie zakładanie wspólnoty i to. A ile my możemy w ogóle budynków teraz stawiać? osiemdziesiąt. Dobra, na luzie to postawimy może jeszcze potem szopę rolniczą. Ale dobra, na razie no. X D. Patrzcie, to samo zadanie. Kura. Siema, kogut. No i jajka znoszą, znoszą. Dobra, niech to tutaj się napełnia. Jajkami, dobra. Tak się widzę prezentuje nasza wioska. A my idziemy w tym czasie. Czekajcie, jakąś kobitkę by się przydało, tak? Tutaj mieszka jedna osoba. Kto tutaj mieszka? Jeczemir. Dobra, to tutaj kobitka się da, tylko czekajcie, weź kąpiel.
Dobra, ten osioł mi się będzie. Ten osioł się przyda. Tak. Lecimy, widzowie. Ja to, czekajcie, sku, skuszę sobie lepiej będę szedł drewnianą. Drewniane bełty do niej mam. Ja nie chcę jej nawet przeładowywać. Ja na tamtym widzę starszym save'ie przeszedłem w ogóle całą fabułę chyba, że nie było żadnej grubej zwierzyny, tego rozdziału tam któregoś, nie było tego. O, widzicie, że sobie latają ptaszki. O, i dodali widzę drugą kamerę, odkąd ostatni odcinek nagrywałem z innego save'a. No, mam głośną myszkę trochę. Na tym słyszycie chyba. Ale dobre jest, lepiej żeby było tak niż tak. Czekaj, po co? A, ja po tutaj przyszedłem. Tak, tylko tutaj nie ma żadnych... Dom chyba nowy będziemy musieli budować. O, ale wydobycie fajne ma chłopak. Trzy. Na dwóch. Dobra, polecimy jeszcze do tamtego miasta drugiego. <clears throat> Mogę się tepnąć, ale... Dobra, tepniemy się. Dobra, szybciej tam dojdę. Bo dodaję miejsce do tepania. Tutaj leży jakiś pusty ładunek, nie wiem na czemu. Kaczki sobie pływają. Zobaczcie, nawet mi się nogi tam ruszają. O, i właśnie to jest problem z tym. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest problem. Zobaczcie, jakby... Bo to jest gra z Unreal Engine i tutaj zobaczcie, jak się to renderuje dziwnie. Patrzcie, mryga tylko. Widzicie? Jakie mryga, jakby światło. No bo Unreal Engine sobie ma taki <clears throat> problem ze sobą, że mryga mu. O, jest kobitka. O, jest, idealnie. Rolnictwo trzy.
How is life treating you?
Dobrze, ją przy, przypiszemy sobie. Wolne miejsce. Prosty dom. A, dobra, dobrze. Akceptuj. I teraz jej dajemy tutaj y, stodoła. I teraz musimy dać to.
Rolnictwo, stodoła. Teraz co muszą robić? Zablokowano, okej. Muszą, muszą robić y, ziarno owsa. Tak do pięćdziesięciu i ja chcę jeszcze... Czy to w sumie wyjdzie? Nawóz. Tylko z czego to jest nawóz? Dobra, dajemy oba. A, dobra. Czyli to ten. Z gnojem. To jest z, z gnojem właśnie ten nawóz. Dobra. Zobaczmy, jak tam sprawa z kurami. Jakieś są fajne? Możemy to nie zniszczyć. A nie, nie opłaca mi się to. Kurczak. Kup za czterysta tego. Znaczy ja to mogę kupić najdroższe. A nie chcę mi się. Nie potrzebuję na razie kur. No dobra, wiecie co, widzowie, to by było chyba na wszystko, wszystko w tym odcinku. Napiszcie, jeśli chcecie taką serię. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Cześć!